Samorząd terytorialny to praca dla ludzi, dla mieszkańców naszych małych ojczyzn, bez względu na to, czy to jest gmina, powiat, województwo. I nie ma w nim działań ważnych, mniej ważnych, bardziej ważnych. Wszystkie są jednakowo istotne. Między innymi dlatego u nas w powiecie polickim taką wagę przykładamy do człowieka, do jego potrzeb, do jego ułomności, do jego chęci życia tak, jak by to było życie jak najmniej skomplikowane. Stąd cały pakiet naszych działań. A to, o którym dzisiaj mówimy, to, o którym teraz mówimy, dotyczy nowej formy dotarcia, nowej formy ułatwienia zdobycia informacji o tym, czym możemy służyć naszym, w tym przypadku bardziej doświadczonym mieszkańcom, żeby nie używać słowa seniorzy.